Za 2 godziny po zakończeniu spotkania.
Halo, witamy Państwa wraz ze mną na stanowisku komentatorskim Włodzimierz Szaranowicz.
Witamy i zapraszamy na mecz. Myślę, że obejrzą go Państwo razem z nami z przyjemnością.
No, nie podjąłbym się wskazać faworyta w dzisiejszym spotkaniu.
Też mi się tak wydaje. Oby tylko chciało im się chcieć.
Dzisiejsze spotkanie poprowadzi Sun Kwan Cho. Grecy rozpoczęli pierwszą połowę spotkania. Karagunis, Katsuranis, Karagunis, Semszow, Denisow, Semszow. Piłka chodzi jak po sznurku. Piłka poza linią boczną, za moment wznowią z autu. No, udało się przejąć. Jurij Żirkow. Dziagojew. Podanie. No i powstrzymał akcję. Bezpańska piłka w polu karnym. Mało brakowało, ale nie dał rady. Przeciwnicy przejęli. Jurij Żirkow. Dobra okazja. Tuż, tuż obok bramki. Strata i przy piłce rywale. Siolis. No, dobra okazja będzie.
Niektóre zespoły nie tylko dobrze grały w Mistrzostwach Europy, ale i miały wiele szczęścia. Włodek, myślę, że pamiętasz reprezentację Italii z 1968 roku.
Pamiętam dobrze tę sytuację. Półfinał 0-0 ze Związkiem Radzieckim, rzut monetą, wchodzą Włosi, a później pierwszy mecz finałowy z Jugosławią 1-1 i
A dwa dni później w powtórzonym spotkaniu Włosi ogrywają Jugosławię 2-0 i zostają mistrzami Europy.
to jedyny taki przypadek w historii europejskiego futbolu.
Oddaję piłkę koledze. Czy to wykorzysta? No niestety, niecelnie.
Za mocno podszedł pod piłkę, dobry strzał wymagałby właściwie ekwilibrystyki.
Strata piłki. Zirianow.
Przedarł się dalej.
I za chwilę rozpoczną od rzutu rożnego. Źle wykonany rzut rożny. Przeciwnik przejmuje piłkę. Ach, szkoda, strata. Bierezucki. Rzeczywiście dobre podanie. Strzela! Świetnie zblokował. Akcja nieudana i wymowny komentarz partnera. I będą mieli rzut rożny. Dobrze uderzył głową, tuż nad poprzeczką.
Jaka szkoda! Minimalnie chybiają po tym dobrze wykonanym rzucie rożnym.
Dziagojew. Zdążył w ostatniej chwili. Siolis. Ach, wmieszał się w to arbiter przypadkiem. Dziagojew. Semszow. Papastopulos. Siolis. Salpingidis. Wintra. Papastopulos. Papadopoulos.
Koniec pierwszej połowy. Na razie koniec emocji. Mamy remis. Jest remis, mimo że w pierwszej połowie wyraźnie dominowali.
Ale przeciwnicy mieli także sporo szczęścia.
Denisow. Aniukow. Zirianow. Jurij Żirkow. Semszow. Świetna współpraca. Piłka w pole karne. Mamy bramkę, proszę państwa. W powtórce będzie widać, jak ładnie rozegrali ten atak.
Świetna akcja całego zespołu.
No, w końcu jest gol, ale trzeba było czekać aż do drugiej połowy. Wintra. Karagunis. Dobrze zagrał. Ale strzał został zablokowany. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. No, znakomicie przerwał tę niebezpieczną akcję obrońca. On nie przepuszcza żadnej okazji do strzelenia bramki. Mamy out. Za chwilę wznowienie gry. I za chwilę zmiana w jednej i w drugiej drużynie. Ładna wymiana. Oddaje piłkę koledze. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, no będzie gol? Jest gol! Powiększają przewagę tą bramką. Różnica między tymi drużynami jest coraz większa. Petfacidis.
Szanowni Państwo, przypominamy, że program dzisiejszego meczu jest dziś darmowy.
Wintra.
Znajdują się w oficjalnym sklepie klubu oraz przy biletowych.
Gekas. Czy to wykorzysta? O lala, jaka bramka! Można powiedzieć, że nie zasłużyli na tę bramkę z przebiegu gry, no ale ją strzelili.
W futbolu najistotniejsza jest skuteczność. Znakomicie skierował piłkę do siatki.
Ignaszewicz. Jurij Żirkow. Ależ rozumieją się bez słów. Kapitalne podania. Szirokow. Takie zagrania często kończą się utratą piłki. Salpingidis.
Katsuranis. Gekas. Ależ zachował zimną krew do końca we własnym polu karnym. Piłka trafia do przeciwników. Katsuranis. Podał do partnera. Piłkę przejmują rywale. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Obie drużyny wprowadzają rezerwowych. Szirokow. Dobrze dograł. Efektowne, świetne podania i dokładne. Uderzenie, ależ pech! Tylko poprzeczka! Piłka nadal w grze. Ładnie grają, taka klepka w języku piłkarskim. Świetnie zagrał. Będzie strzelał tuż obok bramki.
Wiedział, jaka ciąży na nim odpowiedzialność i to go chyba trochę zdeprymowało.
Zaraz będzie zmiana. Nic nie jest jeszcze przesądzone. Jeszcze 5 minut do końca i tylko 1-0. Czy uda mu się utrzymać przy piłce? Jurij Żirkow. Szirokow. Bierezucki. Szirokow. Ładne dogranie. Znakomity przechwyt, no i tracą okazję na strzelenie ważnej bramki. Czy to wykorzysta? Aut na wysokości pola karnego może być groźnie. Petfatsidis. Dobrze pomyślał, ale rozszyfrowali to obrońcy. Przechwycili. I to już koniec.
Informujemy, że z powodu problemów technicznych.